Od jakiegoś czasu testuję platformę Skillshare, którą możecie kojarzyć z materiałów sponsorowanych u topowych twórców. Pomimo kilku negatywnych recenzji, które widziałem w ostatnim czasie, przyznaję, że jestem całkiem pozytywnie zaskoczony i o tym dzisiaj pogadamy. W największym skrócie Skillshare jest stroną z przeróżnymi kursami online, zaczynając od fotografii, idąc dalej przez obróbkę zdjęcia, kończąc na projektowaniu ubrań. Oczywiście nie ma nic za darmo i trzeba liczyć się z pewnymi kosztami. Pierwsze 7 dni dostajemy gratis, jest to taki darmowy trial, a później wybieramy, czy chcemy odnawiać subskrypcję co miesiąc, czy płacimy z góry za cały rok. Przed założeniem konta sugeruję popatrzeć za kodami rabatowymi, ponieważ jest ich bardzo dużo i w bardzo łatwy sposób można je znaleźć. W momencie, gdy macie kod na 40 albo na 50%, bardziej będzie Wam się opłacało płacić sobie cały rok z góry, niż odnawiać subskrypcję co miesiąc. Dodatkowo od Skillshare'a można uzyskać fakturę VAT, tylko w tej kwestii trzeba się kontaktować z działem obsługi klienta, z supportem. Jedyne rozczarowanie pojawia się w momencie wyszukiwania topowych twórców i ich materiałów, ponieważ jest ich bardzo mało i bardzo często są one zrobione na odpierdol. Dla przykładu bracia Hapoja zrobili aż 3 filmy, które widać, że są zrobione na siłę, nie ma tam nic ciekawego, jest to lanie wody, nie ma żadnych protipów i oglądając te materiały miałem wrażenie, że ten film został nakręcony między jednym a drugim filmem. Obstawiam, że tutaj braciaki albo chcieli kasę zarobić, albo byli związani jakąś umową i musieli się z niej wywiązać. Żeby uniknąć tego typu sytuacji i zbytnio nie rozczarować się, proponuję Wam poszukać niszowych twórców, których jest naprawdę wielu na tej platformie i którzy robią genialne filmy. Mimo tego, że mają niewielką ilość wyświetleń, w ciągu 15 minut dostaniecie komplet informacji, nie będzie żadnego lania wody i na pewno coś wyniesiecie z tego materiału. Plusem Skillshare'a jest jego format, ponieważ każdy film jest podzielony na osobne rozdziały, a co za tym idzie, możecie sobie w danym filmie odpuścić intro i od razu idziecie do konkretów, albo jeszcze lepiej przechodzicie od razu do podsumowania. I nie wiem jak wy, ale mi ten patent bardzo się podoba, ponieważ w ten sposób można zaoszczędzić kupę czasu, który możecie spożytkować na coś dużo bardziej przyjemnego i pożytecznego. Kolejnym genialnym rozwiązaniem jest zapisywanie postępów w waszej nauce. Działa to na takiej zasadzie, że Skillshare sumuje, ile czasu spędziliście na platformie oraz po obejrzeniu każdego materiału zapisuje dany film w historii, więc w każdej chwili możecie sobie wrócić do tego materiału, możecie sobie odświeżyć wiedzę, możecie sobie sprawdzić rozdział, który Was interesuje. I dla mnie to jest super sprawa, ponieważ nie mamy tutaj sytuacji jak na YouTubie, że trzeba szukać danego filmu, trzeba przewijać i trzeba marnować czas. Tylko wchodzicie w to, co Was interesuje, wybieracie rozdział i zrobione. Dla ludzi, którzy wiedzą wszystko najlepiej, są najmądrzejsi i lubią wygłaszać swoje mądrości, mimo że niektórzy nie chcą tego słuchać, Skillshare ma super propozycję, a mianowicie możecie zostać nauczycielem i działa to w bardzo prosty sposób, a mianowicie tworzycie konto, tworzycie content i w tym momencie możecie wygłaszać mądrości z waszego wypierdzionego fotela i jeszcze jest szansa, że na tym coś zarobicie. Tylko tutaj muszą być spełnione pewne warunki. Jak to bywa w przypadku tego typu platform, działa to na zasadzie polecania, działa to na zasadzie specjalnego linku, który dostajecie w momencie utworzenia konta. Podsumowując, Skillshare jest bardzo ciekawą platformą e-learningową, na której jest bardzo dużo materiałów i wydaje mi się, że każdy powinien znaleźć coś dla siebie, nawet jeżeli ma być to tylko i wyłącznie forma odświeżenia waszej wiedzy. A wiadomo, że wiedzę warto odświeżać.
Pamiętajcie również o tym, że na początku dostajecie 7-dniowy darmowy okres próbny, przez który możecie sobie tą platformę przetestować. Tak naprawdę przez te 7 dni można wiele kursów przerobić. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, piszcie śmiało i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.